Hello, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA, moi drodzy, specjalnego odcinku z nowego DLC Prix Luxury. A zatem, moi drodzy, nie pozostało nam nic innego, jak na początek przyjrzeć się nowościom. A pierwszą nowością są te rezydencje, moi drodzy. Mamy nawet sponsorowaną reklamę Prix Luxury Real Estate. Dobra, wchodzimy na stronę. Zobaczymy, ile finalnie to wszystko kosztuje. Dobra, posiadłość Tongwa, okej, 11,5 miliona kosztuje. Ta kosztuje 12 800, oczywiście ze zniżką jest taniej, ale patrzymy na te tutaj najdroższe. I patrz, ta jest najdroższa. Villa Richman, ale tutaj jest nad znakiem Vinewood jeszcze, moi drodzy. Nie wiem, którą bym sobie wybrać. Ta odpada, bo tak nas stać wszystkich tak naprawdę. Dobra, ja wybieram najdroższą, jak zawsze. Klikamy personalizuj. Mamy odcienie. Można sobie odcienie wybrać. To słaby wybór, tylko 4 kolory, nieźle. To jest wnętrze, okej. Mamy jeszcze style do wybrania. W ogóle 245 tysięcy za wzór. Tutaj dziwne rzeczy robiące zebry. Nieważne, nie patrzymy na to. Nie wiem, który wybrać. Ten jest bezpłatny, albo dlatego, że go już mamy. Weźmy ten. Wystrój. Lofter Santos. No, taka słaba ta wyspa, taka biedna. Dobra, bierzemy to najdroższe. Dodatkowe pokoje? Oczywiście, dodaj zbrojownię za tyle. Zobaczymy, ile finalnie będzie to wszystko kosztować. Dodaj pokój gier. Fajnie. Dodaj podium. No pewka. I dodaj warsztat. No pewka. Mamy dalej. Ochrona? No pewnie, że dodajemy ochronę. Za prawie 2 miliony. Co wy gadacie? Agent SI. Angel.
So good to meet you. I'm Angel. Can I call you Daddy?
Nie.
How do you do, sir? I am Haviland.
What's cracking, homie? It's OG.
Jest OG. Myślę, że wybieram Havilanda, moi drodzy. Bezpłatnie i tak jest. Każdy.
How do you do, sir? I am Haviland.
Podsumowanie. Dobra, kupujemy. I teraz udamy się do naszej rezydencji. O yeah, podjeżdżamy już do naszej willi. Tutaj widok z zewnątrz. Tak się prezentuje, o to chodziło. Bardzo ładnie to wygląda. Okej, możemy sobie tutaj podjechać, widzę. No i wjeżdżamy na cutscence.
Welcome home, sir, and congratulations. You've purchased one of the most desirable Properties in Southern San Andreas. Allow me to introduce myself. I am Haviland, your AI assistant, and I will be here to support you in any and all business and personal matters. Might I start by introducing you to your new home? The office is the crown jewel in your work-home interface. You can control any number of your business assets from the comfort of your chair. Downstairs, we have your garage and secure vault, but I do hope you will take some time to pamper yourself. A healthy mind is a wealthy mind, as they say. Do find time to use the spa, indoor and outdoor pools, cigar room, and... Excuse me, sir, I believe there's somebody at the door.
Welcome to the neighborhood!
Yeah, welcome.
Amanda. When we saw the house was taken, we were going to send a gift basket, but we thought since we live on the same side of town, we should just stop by.
Michael, good to meet you.
Oh, I love this. This is Selma Bosch, right? Oh, honey, you know her. She's always trying to get her work into one of your films.
Oh, right.
Oh my gosh, look at this view!
Nice.
Wow. You don't mind, do you? I saw a tour of this in Ideal Living magazine, and I'm just dying to have a look around. Now this is class. Ah, our dining chairs are by the same designer, aren't they, Michael?
I don't know. Did you get ripped off too?
Oh, ignore him. Oh, it's a cigar room, Michael. You should have a cigar room.
Now that I could really get behind.
In our house, the living room is our cigar room.
Hey, honey, did you see the countertops in the kitchen?
No.
Oh my God.
They are not Onyx. Oh my God, I love Onyx.
You've been flying under the radar, pal. Till all this. But we got a lot of the same friends, you and me. Diamond Casino, that was you, right? Oh, <laughs> okay. This isn't necessarily my business, but we got a lot of people I trust that seem to trust you, so just stay in touch, yeah?
That's it. We're renovating.
Of course we are. Did you check out that place in Tondra Hills? You didn't buy that too, did you? That previous owner, he wasn't very nice.
I'm sorry, I didn't know you already had guests.
Ah, forgive the intrusion. I have a stake in the development of these places, just checking to see if everything is in order. Wonderful pool you have here. I'm so happy to see you doing so well for yourself. Mr. DeSanta, this is an unexpected pleasure, truly. I am Mr. Faber. Perhaps you have heard my name.
Yeah, I heard it. Banking, right?
Yes, indeed. Your last picture, that was a success. I have always admired your work.
<laughs> Somehow I doubt that.
Oh, you are too modest. And I didn't know the two of you were associates.
No, just met.
Well, perhaps the three of us can work together. Now that would be a dream team, as they say. And you must be Mrs. DeSanta. Another pleasure. Now, do excuse me. I am in Los Santos to hear a Series C pitch. Driverless taxi. You've probably seen them around. Meantime, if you should need anything at all, my people are everywhere. Hmm?
Well, you got his attention. You want my advice? Watch yourself with that guy. With assholes like that, it's all smiles and hand jobs. Till it ain't.
Michael, come on. The sun deck.
Oh, okay.
Oh, wow. Oh, this is so nice. Michael and I are empty nesters now with too much time on our hands. And our son is finally moving away from home.
<laughs> Here. You know, this is a nice neighborhood. I think you're gonna fit right in. If you have any problems, you let me know, right? All right. Come on, sweetheart. Let's give our new friend here a little time to unpack.
Enjoy your new home.
Cóż za niespodziewany powrót Michaela DeSanty, moi drodzy. I widzimy tutaj wiele możliwości. Cutscenka była trochę przydługa. Ja zwykle staram się w takich sytuacjach nie ingerować moją gadką, ale bardzo super się to prezentuje. Tutaj w ogóle ognisko, tutaj też jakieś sofy do siedzenia, tutaj mój ochroniarz, no fajnie, fajnie. Tutaj mamy barek, tam dalej jest też ognisko, tu Niżej jeszcze tam położony jest basen też z barkiem. Wszystko widać na zewnątrz. I jak ja mogę wejść do środka? Czy to są drzwi? I one wchodzą normalnie do środka. I wszystko widać na zewnątrz i we wewnątrz tak samo? Nieźle, czyli się wchodzi bez cutscenki do tego. Jednocześnie te drzwi się tu rozsuwają. Mamy dużo te rzeczy. Ej, tutaj jest jakiś znacznik kota w ogóle. Ej. Naciśnij, aby zobaczyć i kupić kota. Serio? Mamy różne warianty tych kotów dostępne. Chociaż ten biały chyba wydaje się najładniejszy, ale weźmiemy trikolor. Za 15 tysięcy. Nazwa dla kota, imię dla kota. Kot będzie nazywał się Sir. No i tu mamy kota w środku, dobra. Tutaj jest. Naciśnij E, aby skorzystać z usług rezydencji. Okej. Przyspieszenie produkcji biznesu, usługa szampana, zorganizuj imprezę, no taki standard, ale ta szybka podróż. Szybko podróżuj do innej posiadanej nieruchomości lub biznesu. Okej, fajnie, fajnie. Możemy mieć jakieś też trofea, o tutaj w tych gablotach, bo myślę, że na pewno coś tu będziemy działać razem z Pawłem i Joszellą. Tu mamy nasze podium. Ciekawe, co możemy na to podium dać. Na pewno auto, ale jakie? Okej, ale to pasowałoby kiedyś przenieść. O, tutaj się do garażu W ogóle ile tu jest miejsc w tym garażu? Ja będę musiał chyba zrobić przeprowadzkę całą. Ogromny garaż. Tutaj jest też chyba zejście do tego garażu w ogóle. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo to jest zejście na dół. Nie, to jest zejście do warsztatu, moi drodzy. Tutaj będziemy mogli tuningować rzeczy. To jest ogromna, ogromna <laughs> willa, rezydencja. I tutaj mamy swój skarbiec. W ogóle co my możemy tu będziemy chować? Mamy tyle hajsu, ale nie możemy go używać. Ale zobaczymy, co jeszcze będzie można w tym skarbcu mieć. Mogę go zamknąć w ogóle? Okej, tutaj mamy w ogóle coś do organizowania imprez. To jest dopiero heca. Yeah, nie mogę. Nasza zbrojownia, no piękna, piękna. Mamy sypialnię z tego, co widzę. Czyli tutaj pewnie będzie łazienka? Nie, to jest przebieralnia. I dopiero tutaj łazienka? Kozacko. Kozacko, moi drodzy. Tu mamy nasz salon gier. Ciekawe, czy będziemy można... Możesz wykorzystać panel Pixel Emporium do zarządzania grami w swoim pokoju gier. Okej. I mogę sobie postawić więcej rzeczy. Czajcie? Mamy tutaj nawet prywatne kino. <laughs> Moi drodzy. I nawet już coś leci. Kozacko. Wychodzimy, bo nie wiem, czy prawa autorskie mnie nie powstrzymają. Ogólnie złota winda. To jest koza. I to są drzwi wyjściowe. Mamy też ochroniarza, super. W ogóle nie ma cutscenek pomiędzy wchodzeniem i wychodzeniem. Tutaj już wszystko widzieliśmy. Tutaj mamy swoje biuro i pewnie będziemy mogli z niego robić super rzeczy. Główny, możemy kamerę ochrony przeglądać. Mamy główny terminal jeszcze. Fajnie.
Nasza Mitsubishi. Wszystko można przeglądać. Fajnie, ale to raczej nam na razie nie będzie potrzebne. Wybieramy główny terminal i sobie zarządzamy zasobami, widzę. Jak wszędzie. Ciekawe. Tylko tyle. Myślałem, że może jakieś misje z tego poziomu będę jeszcze mógł przeprowadzić. Już mamy kolejne. Mam wrażenie, że wszystko sprawdziłem i było super. O, tu możemy jeszcze pieska chyba mieć. Dlaczego piesek na zewnątrz, a kot w środku? Dobra, kupujemy psa. Husky, pudel, mops, retriever, rottweiler, owczarek i terrier. Wydaje mi się, że husky'ego mogę wziąć. Co wy na to? Mamy jeszcze jego różne kolory. Weźmy go jako białego. Pies będzie się nazywał Witcher. Zawsze chciałem chyba tak psa nazwać. Będzie się nazywał Witcher. Mamy zakupionego też pieska. Możemy z nim mieć jakąś emotkę czy coś? Można go pogłaskać. Siemano! Siemanko, siemanko. Panorama na miasto idealna. Można się oprzeć. Ale nie można się oprzeć tym widokom. No siemka. Proszę zamknąć te drzwi, bo będzie przewiew. Okej, moi drodzy, skoro sprawdziliśmy sobie chyba wszystko, jeśli nie wiem, czy czegoś nie sprawdziłem, powiedzcie w komentarzu. A tymczasem chcę zobaczyć nowe auta. To zaczniemy sobie od bieda sklepu. Aktualizacja A Safe House in the Hills. Ale mamy tylko jedno auto, Ubermacht Sentinel. Jeśli to jest w ogóle z tego DLC, bo to DLC się inaczej nazywa. Okej, wejdźmy do Legendary Motorsports. Mamy tutaj dwa nowe pojazdy. Grotti GT 750. Auto dosyć filmowe. I Pfistera Extreme. Okej, za 3 miliony. Może tuning odda, chyba że jest elektryczny, ale to jest hiper samochód. To nie może być elektryczny. Dobrze, dobrze, dobrze. Mamy tutaj w ogóle jeszcze teraz zauważyłem siłownię. I co najlepsze, można na niej ćwiczyć. Rozumiecie to? Zaczniemy sobie od tego pierwszego sprzętu. Można się podciągać pod E.
According to the regime, you are the
Okej. Ciekawe, czy będziemy mogli być napakowani wtedy, bo ja <laughs> nie wiem, czy coś się tutaj zmienia z tą tężyzną. Pewnie będą wiedzieli to jeszcze lepsi twórcy niż ja. Dobra.
tenacious, formidable, and
Hop. Będziemy więcej hajsu wyciągać z napadów. O, ledwo. Pompki?
underway.
Będziemy pompować, patrz na... <laughs> Nie mogę. Tyle lat, 10 lat czekania po to, żeby dodali nawet więcej. 12 lat czekania, żeby do GTA dodali. Dobra, dawaj, dawaj. To tylko 20 kilo. Na klatę 20, 20. O no ej, jesteśmy jeszcze na dach sobie wyszedłem, tak z ciekawości zobaczyć.
I mamy tutaj joga, podniesie poziom kondycji, poprawi stan psychiczny i tak dalej. Joga, serio? Możemy jogę na dachu sobie robić tutaj jeszcze, to jest jakieś dream życie chyba się stało. Nie wierzę w to, co jest. Ja nie mogę. Mam jeszcze jakieś jedzonko, herbatka i nasz prywatny Pepti Popter. Znalazłem nawet spa w środku. Co jest? Fryzjer prywatny też? Zmierzchwione aż do ramion. To jest nowa fryzura? <laughs> Nie, no nie, no nie mogę tak. Ale to nie jest spa. To są tatuaże. To jest nasz prywatny basen. Rozumiem, rozumiem. Dobrze, moi drodzy, zatem sprawdziliśmy, wydaje mi się, dużo rzeczy, pewnie nie wszystko, aczkolwiek dajcie znać, co wy o tym myślicie i czy było was stać na zakupienie swojej pierwszej rezydencji. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka.